Jeżeli kupujesz nieruchomość i sądzisz, że jesteś bezpieczny, bezpieczna, sprawdzając księgę wieczystą, to popełniasz błąd swojego życia, przykro mi. Pamiętaj, księga wieczysta jest to zbiór podań i legend na temat przeszłego stanu nieruchomości. I nie burz się teraz, że przecież istnieje jakaś rękojmia wiary publicznej ksiąg wieczystej. Dlaczego? Dlatego, że ta rękojmia jest mocno ograniczona. Ale zanim w ogóle wytłumaczę, co można wyczytać z księgi wieczystej, a czego się nie wyczyta i co należy jak sprawdzić, to powiem, dlaczego ja to robię. Ja zajmuję się obrotem nieruchomościami zawodowo ponad lat 30, a ponad 20 lat prowadzę szkolenia, konferencje lub wykłady na uczelniach też na temat nieruchomości. Przypuszczam zatem, że coś na temat tego obrotu i jego praktyki wiem więcej niż tylko teoria. A jednocześnie przy okazji zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, gdzie będzie coraz więcej ciekawych informacji o obrocie nieruchomościami, o ekonomii i o prawie, a także być może jakieś kupony rabatowe, kto wie, kto wie, sprawdzajcie w treści opisu pod filmem. I teraz powiem, nie będę wykładał tak prosto, sprawdź księgę wieczystą, dział pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, ufaj i cześć. Nie ufaj, nie ufaj i wyjaśnię dlaczego, a to jest znacznie ciekawsze i ma znacznie większy wpływ na bezpieczeństwo obrotu. Zacznijmy od tego, skąd księga wieczysta, w cudzysłowie, zbiera informacje. Ona jest prowadzona elektronicznie, ale wyobraźmy sobie, że to jakaś księga leżąca w jakimś sądzie, to będzie nam łatwiej. I do tego sądu spływają różne informacje i różni ludzie mogą te wnioski do księgi wieczystej składać, nie tylko wcale notariusz, właściciel może na przykład lub inni, na przykład jacyś wierzyciele. I sąd wieczystoksięgowy przyjmuje te informacje na podstawie właśnie uzyskanych informacji, nie zawsze prawdziwych, albo też raczej nie zawsze pełnych. I stąd już mogą wynikać pewne rozbieżności między księgą a stanem rzeczywistym nieruchomości, podkreślam, między rzeczywistym a nie prawnym. Ta wspomniana rękojmia, ona dotyczy stanu prawnego nieruchomości, ale księga wieczysta ma 4 działy. I dział pierwszy zajmuje się opisem nieruchomości i jego w ogóle rękojmia księgi wieczystej nie dotyczy. Dział drugi to jest kto jest właścicielem, dział trzeci jakie są tam prawa rzeczowe na tej nieruchomości, a dział czwarty to, krótko mówiąc, jest poświęcony hipotekom. I zacznijmy od tego działu pierwszego, bo kupując nieruchomość z pewnością chcesz wiedzieć, co kupujesz. Ale czy to jest proste i czy księga wieczysta powie Ci właśnie, co kupujesz? To jest pytanie. Bardzo często w księdze wieczystej jest na przykład podana jakaś powierzchnia nieruchomości, ale ta powierzchnia jest na podstawie starych pomiarów zrobiona, niedokładnych, dzisiaj są dokładniejsze, albo na podstawie tego, że kiedyś zaokrąglano do arów wielkość działki, a teraz podaje się w metrach kwadratowych, czyli tu już powstają pierwsze problemy. Numer ewidencyjny gruntu to nie jest numer taki, jak na przykład jest numer policyjny napisany na budynku. To nie jest to samo i te działki też zmieniają numery. Ponadto na przykład w księdze może figurować nieruchomość jako niezabudowana, a tam na niej stoi dom i bo go zbudowano, nikt go nie ujawnił, albo wręcz odwrotnie. Ponadto jeszcze, posłuchaj, kupując nieruchomość, zwłaszcza gruntową, musisz się zainteresować, czy masz prawo dojazdu do tej nieruchomości z drogi publicznej, czy masz możliwość doprowadzenia mediów. A różne zaszłości ogromne, nawet w stosunku do istniejących już budynków i tam stojących budynków, powodują, że de facto nieruchomość jest tylko bez możliwości dojazdu od drogi publicznej i tu może zacząć się robić problem, bo na przykład jak kupisz nieszczęśliwie taką działkę, to nic na niej nie wybudujesz w dzisiejszych czasach. Ale o tym mówimy w innych naszych szkoleniach, nie będę teraz tego rozwlekał. Zachęcam do zapoznania się, linki w ogóle macie na dole. Krótko mówiąc, dział pierwszy Księgi Wieczystej opisuje stan nieruchomości, który był znany na podstawie złożonych wniosków sądowi wieczystoksięgowemu kiedyś, dawno temu. Tak było. Być może ten wpis ostatni do Księgi Wieczystej był 60 lat temu, czyli 60 lat temu sąd wiedział, że taki jest stan Księgi Wieczystej. Co zrobić zatem, kupując nieruchomość? No, weryfikuj te informacje. Na przykład informacjami z katastru, czy tam z ewidencji geodezyjnej, bo tak to się nazywa i tam masz wszelkie informacje na temat nieruchomości. Sprawdzaj, porównuj, ale tutaj nie będę wchodził w szczegóły. Teraz przechodzimy do działu drugiego. Dział drugi to jest właściciel, czyli wydaje się, że osoba, która jest wpisana w księdze wieczystej, jest właścicielem, ale niekoniecznie. Niekoniecznie, bo pamiętaj, księga wieczysta żyje też w jakimś określonym czasie i wiadomości do niej spływają. Nawet patrząc się na bieżąco we wpis w sądzie tej księgi, w jej stan, patrząc się, kiedyś się musisz odwrócić, jak sporządzasz akt notarialny. Notariusz się musi odwrócić. I w tym momencie, kiedy on się odwraca, tam może wpłynąć wniosek i zostać zarejestrowany, bo ktoś inny kupił tę nieruchomość. Wcześniej na przykład. Albo została podarowana, albo jakiś inny wniosek. A już sam w ogóle złożenie wniosku do księgi wieczystej wyłącza tę wspomnianą na wcześniej rękojmię. Ponadto warto też dojść, i tak się zdarza też bardzo często, ludzie z jakichś powodów nie ujawniają swoich praw wynikających ze spadków. To przy mieszkaniach się zdarza rzadziej, ale na przykład przy nieruchomościach gruntowych, a już działkach szczególnie. Sam osobiście znam działki, w których ostatni wpis właścicieli, tych tam, którzy byli wpisani, nie żyli już od 50 lat. Tak było. A po nich, jak przyszli ich sprzedający, którzy chcieli tą sprzedać działkę, to było prawie 30 osób z różnych jakby szczepów rodziny, czasami się wręcz nieznających, byli współwłaścicielami. Więc tak to wygląda. I teraz też, jeżeli myślisz, że księga wieczysta chroni tutaj każdego i każdą czynność. No niestety, bo jeżeli czynność odbywa się pod tytułem darmym, na przykład jest darowizną, to rękojmia księgi wieczystej nie działa. Ponadto ona nie działa wtedy, kiedy ktoś, kto kupuje tą działkę, czy tę nieruchomość raczej, mieszkanie, dom, wszystko jedno, mógł z łatwością dowiedzieć się, że stan nieruchomości jest inny. Z łatwością, czyli mógł sprawdzić inne dokumenty. Albo z łatwością, bo mógł porozmawiać z sąsiadami, nie jest określone, co jest tą łatwością. A jeżeli ktoś miał łatwość sprawdzenia, a nie sprawdził, no to cóż, to działał w złej wierze i już nie ma ochrony z tytułu rękojmi. Wspomniałem już, że rękojmię wyłącza wzmianka o wniosku. Na przykład ktoś wnioskuje o wpis nowego właściciela lub jakiś inny wniosek, ale też wyłącza ją skarga na orzeczenie referendarza, wzmianka o apelacji, o kasacji. Tak więc te wszystkie wzmianki mogą wyłączyć rękojmię. Ponadto wspomniałem, że jest dział trzeci, w którym wpisane są różne obciążenia na nieruchomości. Nie hipoteki, ale różne obciążenie. Na przykład służebność gruntowa jest tam uwidoczniona.
I ta służebność jest wpisana w księgę, to znaczy jakaś nieruchomość jest obciążona przez każdoczesnego właściciela innej nieruchomości, przez tą inną nieruchomość, jakimś prawem. No, nie będę teraz wchodził w szczegóły jakimś, ale na przykład przejazdu lub jakimś innym prawem. Ale są służebności przesyłu, czyli ktoś ci wsadził rurę pod ziemię i ty nie wiesz, że tam jest ta służebność przesyłu, bo księga wieczysta ciebie nie chroni. Ta służebność nie wpisana w księgę wieczystą, służebność przesyłu istnieje. Tak samo jak istnieje dożywocie. Kupujesz dom, działkę, jakiś mały budyneczek jest tam obok i tam nic się nie dzieje, a nagle dowiadujesz się, że tam jest dożywotnik. Nie masz tego jak sprawdzić. Naprawdę nie masz tego jak sprawdzić. Chyba że poszukasz jakiegoś aktu kupna tej nieruchomości i być może tam coś było wpisane o dożywociu, ale wcale tam nie musiało być. W każdym razie dożywocie ciebie dotyczy, nabywcy. To, że sprzedający oświadczył w akcie, że tam nie ma dożywocia żadnego, no to skłamał. Natomiast ty musisz tego dożywotnika u siebie hołubić. Ponadto też księga wieczysta nie chroni cię przed służebnością drogi koniecznej albo jakiejś służebnością związaną z przekroczeniem granicy w czasie budowy lub prawom obciążającym z mocy ustawy. Dlatego też notariusz w czasie, gdy sporządza akt notarialny sprzedaży nieruchomości, odbiera odkup od sprzedającego mnóstwo różnych oświadczeń. Na przykład, że nieruchomość nie jest przedmiotem najmu, że nie ma tam dożywocia, nie ciążą na tym jakieś służebności nie wpisane w tą księgę i tak dalej, i tak dalej. Bo tak naprawdę zresztą cały ten akt notarialny napisany jest na podstawie oświadczeń, a wszystkie dokumenty zebrane do tego aktu notarialnego mają tylko uwiarygadniać, uprawdopodobniać, że te zostały oświadczenia złożone w sposób poprawny. No i przejdźmy, dział czwarty, hipoteki. No, z nimi bywa różnie, z tymi hipotekami. Zazwyczaj one są wpisane w kwotach większych niż faktycznie obowiązują. Są też takie hipoteki sprzed wielu, wielu lat pochodzące, których się trzeba jakoś pozbyć. Problemem czasami bywa, bo ta po przeliczeniu hipoteka jest warta 3 zł, a problemem czasami bywa, że Ten, na rzecz kogo jest ustanowiona ta hipoteka, już po prostu nie istnieje w żaden sposób. Wtedy są jakieś depozyty i tak dalej. To już nie będę rozwijał tego, bo to nie jest tematem dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy odcinek był poświęcony temu, żebyś kupując nieruchomość weryfikował treść księgi wieczystej innymi dokumentami, żeby nie mieć wiary w księgę wieczystą od tak całkowicie, a wiem, że wiele osób ma taką wiarę, bo po prostu ta księga wieczysta, tak jak wspomniałem na początku i jeszcze raz powiem jako klamrę, jest zbiorem podań i legend na temat przeszłego stanu nieruchomości. Tak więc należy to weryfikować. Sprawdzenie samo księgi wieczystej jest dzisiaj proste, wystarczy znać jej numer. Poprzez internet możecie wpisać hasło sobie w internecie dowolnie i znajdziecie sobie możliwość sprawdzenia treści księgi wieczystej. Czytanie samej księgi wieczystej jest dosyć niewygodne, bo to są taki druczek, rubryczki różne, no trzeba się w to wczytać ze skupieniem i jeżeli nie jesteśmy pewni, co tam jest, no to trzeba polegać na fachowcach. Na pewno jak będziecie jakiś robili obrót nieruchomością, to sprawdzi tę księgę notariusz, ale notariusz <laughs> może sprawdzić tylko to, co to tam jest. Nie może sprawdzić tego, o czym nie wie, a on o wielu rzeczach nie wie i wiedzieć nie może. I nie można mieć do niego pretensji, że on nie wie na przykład, że na tej księdze jest, na tej nieruchomości, przepraszam, jest ustanowione jakieś dożywocie. A teraz zapraszam Was, jeszcze raz subskrybujcie nasz kanał, sprawdźcie co linki pod tym postem. Dobrego dnia i bezpiecznego obrotu nieruchomością. W następnych odcinkach może kiedyś zrobimy też temat o kolejności wpisów w księdze wieczystej. Jeżeli Was to będzie interesowało, to napiszcie, a w ogóle napiszcie w komentarzach, co chcielibyście wiedzieć o prawie lub o rynku, sytuacji rynkowej w nieruchomościach, bo Wasze komentarze pomagają nam tworzyć audycje, które Wam się podobają po prostu. Cześć!